Mam przed sobą ciekawe, a zarazem bardzo rzadkie zdjęcie z pierwszej połowy lat 70. XX wieku. Fotografia przedstawia pełną obsadę służby leśnej wraz z robotnikami leśnymi Leśnictwa Łodzinka w Nadleśnictwie Bircza. Zdjęcie jest bardzo ładnie wyreżyserowane na tle pięknego jodłowego lasu i składu drewna. Po lewej stronie kadru Płocki, Linczowski, Mazur, Ryzner i Podgórski, drwale i zrywkarze. Siedzący to podleśniczy Franciszek Lechowicz, ojciec mojej żony Agnieszki. Stojący z raportówką na ramieniu Jan Zaleszczyk, syn łowczego u księcia Sapiehy w Krasiczynie. No i przykuwająca uwagę postać leśniczego Tadeusza Żerlaka, leśnika kresowego arystokraty, który służbie lasom poświęcił 52 lata swojego życia. W latach 20. ukończył pomaturalną Państwową Szkołę dla Leśniczych w Bolechowie na Wołyniu. A pierwsze obowiązki leśniczego pełnił na Zakarpaciu przy granicy z Rumunią, gdzie zastała go II wojna światowa. Uciekając przed Sowietami, dociera do Leska, gdzie zostaje leśniczym w niemieckiej strefie okupacyjnej. Zaś po wyzwoleniu na prośbę szkolnego kolegi z Bolechowa, Tomasza Bobowskiego, Hubalczyka i pierwszego nadleśniczego w powojennej Birczy, obejmuje na krótko posadę leśniczego w leśnictwie Leszczawa, na terenie którego właśnie się znajdujemy. Następne i ostatnie leśnictwo to leśnictwo z tego zdjęcia, które doprowadza go do zasłużonej emerytury. Miałem to szczęście, że leśniczy ze zdjęcia był moim sąsiadem, którego podziwiałem już jako młody chłopiec. Był dla mnie wzorem człowieka, dla którego las nie miał tajemnic. Jeszcze większym podziwem darzyłem jego żonę Halinę, która przekazywała mi w bardzo barwny sposób wiedzę o lesie i jego mieszkańcach na lekcjach przyrody w szkole podstawowej. To ona postawiła kropkę nad i w późniejszych wyborach. Tematy lasu nie były obce i w moim domu. Mój pradziadek był gajowym w dobrach właścicieli Rudawki i Birczy. A namacalny kontakt z lasem i przyrodą zaczynałem jako trzylatek na barkach dziadka. Wspólne wypady na poziomki, grzyby i maliny doprowadziły do tego, że w późniejszym czasie samodzielnie zaczynałem poznawać tajemnice zwierząt i lasu. W lesie przebywałem bardzo długo. Praktycznie siedziałem tam całymi dniami i wieczorami. Stawał się dla mnie drugim domem, a w domu telewizor ze zwierzyńcem. Równocześnie dużo rysowałem i tu wszystko kręciło się wokół lasu.
Kartka za kartką pełne ptaków i scen ze zwierzętami w lesie i na łąkach. Koniec ósmej klasy, a ja stawałem przed wyborem drogi życiowej. Technikum leśne w Lesku albo liceum plastyczne w Tarnowie. Wybrałem liceum, bo potrzeba zgłębiania technik malarskich okazała się mocniejsza od leśnej przygody.